Hejka. Dzisiaj taki vlogowy klimacik odcinka nagrywanego telefonem, dlatego że dzisiaj wam pokażę swój zestaw, swoje stanowisko do streamowania, gdzie w internecie streamuję. I bym powiedział, że na Twitchu, ale na Twitchu nie, bo dostałem bana po live'ie, który praktycznie trwał sto godzin. Dociągałem, zostało mi osiem godzin, dostałem bana. Ach ci trolle, te trolle. Szkoda, bo miałem kilka ra- rajdów, rajda takiego potężnego i w ogóle codziennie po dwadzieścia parę obserwacji przybywało, był ruch na kanale, było widać elegancko. Miałem już towarzysza oczywiście. Dobra, więc teraz powiem, że tak jak będę streamował, póki co się nie odwołam, spróbuję się odwołać na Twitchu, na Kicku. Wczoraj zrobiłem też laga, po, po tej całej sytuacji tego bana odpaliłem na Kicku live'a. Więc zobaczymy, testuję. Chociaż widać, że to jest młoda platforma, jeśli chodzi o o takie sprawy, taka prosta. Ale powiem szczerze, że zobaczymy. Więc, a i co jest ważne, tu jest mój komputer jeszcze stoi, który znacie już. Ups, jakaś sorki za tą maść, ale to widocznie musiała mi po prostu spaść, nie zauważyłem, jak ogarniałem to stanowisko. A i z tyłu jeszcze, co jest ważne, mój nowy nabytek. Zaraz pokażę, jak się do niego dogrzebię. A zresztą widzieliście, karta do przechwytywania obrazu. Tak. Zaraz zobaczymy, czy tu... A, ją widać tutaj na dole. I powiem wam szczerze, więc tę kartę wykorzystuję na przykład do Wii, czy do koncepcji, którą próbowałem robić live'ów takich y, fantech komputerem z technologią. Coś chcę zrobić jeszcze takiego. Będę robił, ale ogólnie zobaczcie, teraz wam pokażę, weźmiemy sobie, przełączymy widok i wam pokażę, jak to wygląda. Znaczy sobie omówimy teraz y, ustawienia. Jak ja to mniej więcej ustawiam, programy wam pokażę. Widać teraz obecnie mi na O B S tak nie za bardzo, bo jest lampa ustawiona, która jest do, y, do nagrywania tego odcinka w tym momencie. O, oświetlenie jeszcze jest nieodpalone. Później zaraz wam pokażę, jak to wygląda. I jest cztery tysiące kelwinów ustawiony balans bieli na aparacie, bo tak musi być przy tym oświetleniu, na którym streamuję. Żeby to mniej więcej wyglądało tak, jak mnie tutaj widzicie. Mniej więcej, żeby to były naturalne, dobre kolory nagrywane. Więc, więc teraz jest taka sprawa, że mm, Oczywiście tutaj tak trzymam z ręki ten telefon, nagrywam tak w formie vlogowej, więc teraz sobie przejdziemy tutaj do ekranu i wam pokażę. Oczywiście tu jest O B S. Tu mam ustawienia, tu streamowanie, tu mam wszystko, dźwięki porobione, poustawiane tak, żeby to było dobrze. Pokrótce, tysiąc kilo, dziesięć tysięcy, bo tak mogę streamować. cztery K, y, Full H D tak się bardzo ładnie robi. W sumie przy swoim internecie nawet do piętnastu, szesnastu bym mógł tysięcy narzucić. Ja bym musiał cztery K robić. C B R i tutaj z N V D mam ustawioną, ale często na przykład też tak, że H dwieście czterdzieści sześć. Ja korzystam z tego i jeszcze tutaj jeszcze jeden jest tryb, muszę sobie dokładnie poczytać, bo są nowe, weszły teraz. Ja sobie nastawiłem w ten sposób. I co jest jeszcze tu ważne, że w opcjach, a i jeszcze co wam pokażę na przykład tutaj, nagrywanie. Mam ustawione M K V plik. Bo jak nagrywamy, dlaczego? Bo ten plik jest taki, że jak wam się zerwie komputer, ustawienia, przestanie nagrywać, to zachowacie ten plik, będzie cały plik, jak O B S wam przerwie, będzie jakaś awaria, to plik ten wam się zachowa, będziecie mieli tyle, co nagraliście w tym, do tego momentu, a przy M P cztery stracicie. Ale jak macie to nastawione tutaj, wchodzicie sobie w... A jest, widzicie? Jest automatyczne pokój na, do M P cztery. Tu zaznaczamy. O, zobaczcie, tu jest to nagrywanie. Tutaj. I wtedy mamy to zrobione na zasadzie takiej, że nam się generuje drugi plik w M P cztery. Bardzo fajna funkcja, z tego korzystam. Jest super. Dobrze. Teraz jeszcze jak sobie tutaj jesteśmy, to wam pokażę, że tu mam Stream Deck aplikację, ale to już znacie, bo zrobiłem odcinek o telefonie, jak zrobić z telefonu Stream Decka. Do tego używam. I jeszcze co jest dla mnie ważne, tutaj aplikacja od myszki i moich słuchawek. Wchodzę i tu wszystko konfiguruję, jak chodzi o słuchawki. Mikrofon, wszystko, odszumianie, ta aplikacja za to o-, o-, zapewnia mi to wszystko. To tak pokrótce. Teraz sobie właśnie zobaczcie, jak to widać, jak ustawię zapalę te oświetlenie. Zresztą możecie to na Kicku zedzol T V zobaczyć teraz na Kicku. Oczywiście jak zostanę odbanowany, pewnie na Twitcha wrócę, bo więcej daje możliwości konfiguracyjnych. W ogóle inaczej to wszystko działa. Wolę streamować na Twitchu. Tylko z tym, że wiadomo, jak tutaj zacznie się to się wszystko rozkręcić, znając życie, to pewnie też się zostanie.
Bo mam wrażenie, że po prostu Kick jest młodą platformą. Oni będą wprowadzać te rozwiązania. Dążą tak, żeby też mieć konkurencyjne rozwiązania do Twitcha. Tak, żeby wprowadzić kilka rzeczy, te różne jakieś tam ulepszenia, informacje, komunikaty, to wszystko prawdopodobnie nad tym pracują. Zobaczymy, popróbujemy, postreamujemy. I powiem wam, że tak mi korciło, żeby tego stugodzinnego live'a zrobić na Kicku, ale mówię, nie zrobię na Twitchu. I wyszło jak wyszło. No cóż, taki los streamera. Na razie, cześć, pa. Dzisiaj w takiej krótkiej formie, bo tu chodziło mi, żeby wam pokazać, że można się, że lepiej czasem mieć porządny aparat, jak mamy dokupić sobie camlinka, ustawić odpowiednio opcje w aparacie i wtedy możemy pokombinować z przyszło, przysłowiową lampką z Ikei, czasami przy oświetlaniu się. I u mnie jest dobrze. Ja jeszcze będę myślał, żeby tutaj trzecią dołożyć żarówkę, żeby tu mnie lepiej oświetlało. Zobaczymy, pomyślimy, jest kilka patentów, żeby to ulepszać. Na pewno wtedy już normalny odcinek powstanie, taki bardziej konkretny. Ja będę to modernizował. Tylko powiem wam szczerze, szkoda, że ten ban nastąpił, bo naprawdę ruszyło to wszystko. Miałem naprawdę sporego rajda, ludzie wchodzili, klikali, co chwilę jakaś obserwacja była, naprawdę o jedną trzecią mi praktycznie przybyło tych. Naprawdę było widać, że jest ruch, że się wyświetlam, jak patrzyłem na wejścia, później na statystyki. W porównaniu do mnie to wystrzeliło. Szkoda, działamy teraz na Kicku. Więc zapraszam was na Kika. Jak widzicie ten odcinek, już oglądacie ten film, to już pewnie kilka live było. Na razie, cześć, pa.